Na mocy podpisanego 17 grudnia aktu notarialnego miasto przekazało Katowickiej Akademii Muzycznej w drodze darowizny nieruchomość położoną przy ulicy Wojewódzkiej 56.
Dzisiejsza uroczystość wspaniała dla nas i to myślę taki dla Akademii Muzycznej historyczny dzień, bo jakby na to nie patrzeć, działkę o powierzchni ponad 5000 metrów kwadratowych w centrum Katowic i to jeszcze w takiej dużej bliskości samej Akademii tworzy nam niezwykłe perspektywy. My oczywiście mamy plany na to, mamy koncepcję zagospodarowania, to wiąże się z rozbudową też taką dotyczącą kierunków studiów, ale właśnie też w sensie powierzchni i pomysłów, co można, jak można wykorzystać tak pięknie zlokalizowaną działkę.
Teren przy ulicy Wojewódzkiej 56, zagospodarowany wcześniej przez katowickie wodociągi, usytuowany jest na wprost budynków Akademii.
Może nie było w przeszłości takiego pośpiechu, bo nie było konkretnego projektu do realizacji. Teraz jest konkretny projekt, stąd też pewne przyspieszone działania, aby darować tą nieruchomość na rzecz Akademii Muzycznej.
Obiekt, który będzie miał swoją roboczą nazwę na razie Klinika Dźwięku, który będzie mieścił docelowo w sobie wszystkie laboratoria i takie rzeczywiście pracownie dotyczące czy to remontu instrumentów, czy badania samego dźwięku, czy jeszcze w innej części Instytutu Muzykoterapii, bo ta specjalność rozwija się szczególnie w Katowicach w sposób imponujący i troską rektora jest, żeby zabezpieczyć miejsca, gdzie ten rozwój będzie mógł dalej mieć miejsce.
To jest z jednej strony oczywiście przyrost pewnego dobra materialnego dla miasta, rozumianego jako ogółu, ale również przyrost pewnych wartości duchowych, bo na pewno będą się tam działy ciekawe rzeczy z zakresu muzyki, a to też jest potrzebne miastu.
To nie pierwsza darowizna katowickiego samorządu na rzecz wyższej uczelni. Warto wspomnieć choćby przekazanie gruntu Uniwersytetowi Śląskiemu pod budowę nowego Wydziału Radia i Telewizji. Rektor Akademii profesor Tomasz Miczka wyraził również uznanie dla dotychczasowych relacji łączących katowicki samorząd i reprezentowaną przez siebie uczelnię.
Myślę, że ogólnie zawsze Akademia miała szczęście do osób, które kierowały, do instytucji, z którymi współpracowała. Mogę powiedzieć tylko podczas mojej kadencji, że objąłem Akademię w świetnej sytuacji i ta sytuacja dzięki Bogu trwa dalej. Jako jedna z nielicznych uczelni artystycznych jesteśmy w dobrej kondycji, czy to finansowej, czy takiej ogólnie materialnej. Oczywiście tego optymizmu nie można przeceniać, no bo sytuacja zewnętrzna jest bardzo dynamiczna, zmienna, natomiast jesteśmy w bardzo dobrym momencie historii Akademii Muzycznej w Katowicach.
Trzymam kciuki za Akademię Muzyczną. Cieszę się, że jest tak wspaniałą uczelnią, że jest w Katowicach i bezsprzecznie swoimi działaniami artystycznymi sławi nasze miasto.
Czego zazdrości wiele innych uczelni artystycznych, tych relacji z miastem i abstrahuję już od tego momentu uroczystego i wspaniałego, kiedy taki Dar zyskuje.